Męczy cię wizja takich studiów? Wcale nie muszą tak wyglądać. Wyjdź z domu. Odkrywaj. Smakuj. Odpłyń. Spotkaj się z największymi podróżnikami w Polsce i na świecie. Twórz najlepsze wspomnienia. Zdobywaj szczyty. Patrz poza horyzont. Podziwiaj. Stań na scenie przed kilkoma tysiącami ludzi. Zorganizuj największy wyścig autostopowy na świecie. Integruj się. I to wszystko razem z Klubem Podróżników B I T.